Witam szanowne grono e, graczy Rivid z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o mnichu, jak widzicie, jesteśmy na serwerze testowym, a więc będzie nieźle. W szczególności, że można go zrobić na takiego pseudo-asasina, ale niesamowitego supportera, mówię wam. E, no i pokażę wam takie specyficzne perpetuum mobile. E, dzięki nam, no dzięki właściwie zdolności Insight będziemy leczyć się wszystkich dookoła i będziemy mieli manę all the time. Tak więc nie w ogóle nie będziemy musieli schodzić z pola bitwy, bo jak nam zabraknie życia, wycofamy się lekko na linii, będziemy bili i sami się dość szybko wyleczymy. Za chwilę wam pokażę, jak to działa. Na samym starcie wybieramy sobie trait, czyli taką ścieżkę. Em, najpierw możemy wziąć e, Transcendencję, Iron Fist albo Insight. Transcendencja leczy co trzecie uderzenie, e, siebie leczymy i naszego sprzymierzeńca. Ciekawe. Iron Fist sto procent zwiększone obrażenia przy trzecim uderzeniu, a Insight dostajemy manę. I wejdźmy sobie tutaj ten Insight, wylewelujmy tą postać na, na do dziesiąty poziom na razie. I słuchajcie, pierwsza sprawa, e, jaką zobaczymy w ogóle tutaj, jeżeli chodzi o naszego mnicha. On się w ogóle w taki sposób porusza, tak sneaky, sneaky, <laughs> tutaj tak wygląda. Tutaj już dewastuje, widzę Arthas bardzo dobrze. Słuchajcie, mamy tutaj na czwartym levelu coś ciekawego, jeżeli chodzi o e, niewidzialnych. Innymi słowy, e, Foresight. E, doskakujemy naszym Q, jak widzicie, mamy tutaj ładunki. E, no i w tym momencie pokazujemy dany teren. Overtake, w tym przypadku jeżeli używamy naszej zdolności E, szybciej chodzimy. No a Healing Ward i Protective Shield to już wiemy, co to jest. Tak więc wejdźmy sobie do testów tutaj właśnie ten, to odsłonięcie niewidzialnych. Doskok i w tym momencie jest wizja. Całkiem świetne, całkiem ciekawe bym powiedział. E, dla Zeratula, prawda? No, jako kontra na Zeratula. E, tak więc słuchajcie, jak można łączyć te umiejętności? Pierwsza sprawa, jeżeli użyjemy E, co teraz uczyniłem, to dostajemy y, buff przy pierwszym uderzeniu sto procent do szybkości ataku i zasięgu. Tak więc słuchajcie, mega sprawa, jeżeli zrobimy teraz go-, doskok na Q, a zasięg jest taki, jak widzicie, pyk, to on automatycznie zaczyna bardzo szybko atakować tego gościa. Więc bardzo fajna sprawa. Pod W jest bardzo dobre W. Leczymy obszarowo siebie i sprzymierzeńców i dotrzymujemy szybkość ruchu, mm, dokładniej dziesięć procent na trzy sekundy. Tak więc dość ciekawa sprawa. E, Q, jeżeli mamy jakiś problem, to wtedy, e, leczymy się. No i możemy znowu doskoczyć do niego, próbować coś uczynić. Słuchajcie, ale tak naprawdę same talenty dają niezłe ba-, niezłego buffa. Już na siódmym poziomie możemy wziąć coś takiego jak, e, większe obrażenia przy Q. Doskakujemy i wykonujemy atak dość potężny. Albo W, to już wtedy jest dość ciekawa sprawa, ponieważ W leczy drugi raz po dwóch sekundach o pięćdziesiąt procent mocy. I również daje nam buffa do szybkości, tak na półtorej sekundy mniej więcej, o połowę. Tak więc jeżeli weźmiemy sobie Echo, to idziemy pod supporta, Way of the Thunder Fist, wiadomo, idziemy pod większy D P S, Clairvoyance, tutaj po prostu odsłaniamy, to jest po prostu taki ward, odsłaniamy dość duży obszar, no i Cleanse jest fajny, wszelkie rooty, silence i tak dalej, czyli spowolnienia, ogłuszenia, uciszenia, wyciszenia, znosimy, jeszcze mamy redukcja pięćdziesiąt procent na dwie sekundy, tak więc całkiem fajna sprawa, naszego Malfuriona możemy uleczyć. No i weźmiemy sobie w tym przypadku, ja wam pokażę, jak działa Echo of the Haven. Haven. I teraz tak, używamy W, dostajemy buffa do szybkości i używamy drugi raz W i taki mały buffik do szybkości. I teraz mamy coś fajnego, Seven Sided Strike albo Divine Palm. Słuchajcie, Seven Sided Strike wiadomo, to jest, są obrażenia, a Divine Palm jest dość interesujące z tego względu, że musimy, musimy po prostu gościa uchronić przed śmiercią tuż przed jego śmiercią. Mamy trzy sekundy, żeby nałożyć mu warda i te przez, trzy, przez te trzy sekundy on musi umrzeć, żeby został wyleczony. Więc dość trudna sytuacyjnie sprawa. Okej, nasz tutaj Malfurion ginie. <laughs> Więc słuchajcie, ale jeżeli chodzi o to Perpetuum Mobile, o którym żeśmy wspomnieli, ja może weźmę sobie na samym początku e, Divine Palm. Dlaczego to jest Perpetuum Mobile? Popatrzcie na moje życie. Pomijając Malfuriona. Leczymy się. Tu atakujemy ostro, żeby tego małpka poatakować. Patrzcie na moją manę. Zanim ja w ogóle dostanę cooldowny kolejne na leczenie, możemy tu cały czas używać tych umiejętności. Cały czas. Jak tylko będzie cooldown, będziemy używali umiejętności. I oczywiście cały czas atakujemy. Więc mniej więcej to wygląda w taki sposób, że ja nigdy nie stracę many. Zobaczcie na to wszystko, co tu się dzieje. Cały czas staram się używać tych umiejętności, jak tylko jest cooldown. Patrzcie na moją manę. Tak więc to jest moc mnicha moim, moim zdaniem, skromnym, że właściwie mogę cały czas się leczyć, no i cały czas atakować. Słuchajcie, co jest ważne, pod Q nie możemy daszować do wieżyczek, pod Q nie możemy atakować murów i tak dalej. Nie możemy w taki sposób uciec, ale możemy uciec do naszych, naszych stworków. Tak więc taka ucieczka naprawdę jest podobna do Kerrigan, podobna działaniu. Tak więc w taki sposób możemy walczyć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nasze Divine Palm, nasza próba nieśmiertelności, tak więc może nie atakuj go. O właśnie, staniemy sobie tutaj i niech oni nas zbiją dość mocno. Malfurion będzie nas leczyć, nie fajnie. Ale myślę, że w końcu <laughs> w końcu będziemy ginąć. Dobra, rozwalmy to przejście, pójdźmy pod fort. Nie będę się leczył. Malfurion mnie próbuje wyleczyć. Drań jeden.
No, przejdź przez ten mur. <laughs> Oczywiście dashować do tego nie mogę. Ale pod E szybszy atak jak najbardziej. Idziemy pod wieżyczkę. No i tutaj będę już miał mega problem. No i tak, trzy sekundy, rzucam leczenie, staza. I jak widzieliście, się wyleczyłem, mogę uciec do przeciwnika, raczej do sprzymierzeńca mojego. Tak więc mega sprawa, prawda? Okej, resetujemy poziomy. Niech oni już lecą. No i tutaj wrzucimy sobie poziom. Właściwie to możemy wrzucić już poziom dwudziesty tej materii. Pokażę wam mniej więcej, jakie są talenty po drodze. Omówimy sobie tę, tę, tą kwestię. Dla mnie mnich jest niezwykle dynamiczną postacią. Myślę, że to będzie jeden z supportów, jeden z ulubionych moich supportów, zdecydowanie. Okej, możemy sobie wziąć jeszcze transcendencję, żebyście zobaczyli, ale mana wymiata. Mana naprawdę wymiata. Transcendencję weźmiemy. Weźmiemy sobie y, tym razem Overtake, czyli zwiększona szybkość ruchu przy E. W tym przypadku weźmiemy sobie Way of the Thunder Fist, Seven-Sided Strike, same przepyszności. I trzynasty poziom, co mamy? Mamy tak, zwiększoną szybkość ruchu przy dashu. Fajne, jeżeli chcemy ścigać kogoś. Spell Shield, wiadomo, e, obrona, Relentless, wiadomo, redukcja wszystkich spowolnień i tak dalej. Widzę, że tu ma problem nasz kolega. E, I tu mamy coś ciekawego, Increase Deadly Reach Duration o pięćdziesiąt procent, jeżeli chcemy to zrobić na, na Dipsa, to nasze E jest zwiększone o pięćdziesiąt procent czas trwania. To jest całkiem niezłe, szybkość ataku o pięćdziesiąt procent zwiększona, fajna, fajna rzecz. Kolejna sprawa. Tutaj znosimy wszelkie wyciszenia, oślepienia, spowolnienia i zatrzymanie. Tutaj Arthas się rozpanoszył. Trzeba go tutaj atakować ostro. Widzicie? <laughs> Całkiem niezła sprawa. Ja tutaj w tym Q już mam pięćset czterdzieści procent, pięćset czterdzieści obrażeń przy doskoku. Słuchajcie, to nie jest mało. Jeszcze szybkość ruchu, zwiększona czas trwania e, tego przyspieszenia. Mega sprawa. E, Cycle of Life. Tutaj zwiększony heal w zależności od ilości gości, które obejmę. On naprawdę chce zginąć. Zostawimy ten Seven Sided jeszcze chwilkę. Słuchajcie, to jest świetne. Blinding Speed. W momencie, kiedy e, zmniejszamy cooldown, jeżeli chodzi o dash i dodajemy sobie e, ładunek. Mamy dwa ładunki, ogólnie z tym mamy trzy. Blazing Fist. E, co trzeci atak redukujemy cooldown E o jedną sekundę. Niezłe, naprawdę niezłe. No ale w tym przypadku moglibyśmy sobie wziąć, ja bym sobie wziął pewnie buff do heala, ale w tym przypadku weźmiemy sobie trzy dashe, szybkość, szybkość i mobilność. To jest super sprawa. Słuchajcie, Transgression, innymi słowy, cztery dodatkowe uderzenia na Seven Sided Strike, na siedmiostronnym uderzeniu dodatkowe cztery. Nice. Następnie Storm Shield, za chwilę przetestujemy, znaczy jestem pewny, że nie będziemy uderzać w fortyfikację, chociaż zobaczymy.
Storm Shield wiadomo, dwadzieścia procent życia na trzy sekundy dla wszystkich w, w zasięgu. No i Epifany, słuchajcie, tutaj dostajemy trzydzieści trzy procent maksymalnej many i e, refilujemy, czyli dostajemy dwa dodatkowe charge, jeżeli ich nie mamy. W sensie, jeżeli mamy na przykład jeden, to um, dostajemy plus dwa, czyli trzy. E, tak więc okej, Seven-Sided Strike, już idę. Idę, idę, idę. Siadamy na kunia. No i co? Tutaj będziemy atakować gościa, o mniej więcej w takim. Ho, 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 ho. Okej, jak widzicie, fortyfikacji nie atakuje. Mm, więc dość interesująca sprawa. Zresetujmy jeszcze e, cooldowny nasze. No i zobaczymy, co się stanie, jeżeli staniemy tutaj mniej więcej troszkę dalej. Jak widzicie, nie atakujemy w obszarze, tylko atakujemy mm, bohaterów. Tak więc jest to w sumie pewien plus. Ym, dość, dość interesująca kwestia. Więc moi drodzy, tak się gra mniej więcej mnichem. Ja zdecydowanie będę wybierał tę mm, tutaj ścieżkę na manę, ponieważ ja bardzo lubię być cały czas aktywnym na polu walki. Chyba każdy lubi, prawda? Tak więc dość, że kwestia jest taka, że dość szybko będziemy się leczyć, to jeszcze jest taka kwestia, że naprawdę możemy zrobić z tego gościa Assassina pięćset czterdzieści obrażeń przy doskoku, jeszcze zwiększoną szybkość ataku. No i tych doskoków możemy mieć wiele. Bardzo, bardzo ciekawa kwestia. Tak więc ja wam dziękuję, mam nadzieję, że powiedziałem wam wszystko na temat mnicha, przynajmniej taki wstępny wstępniak. Będziemy jeszcze nim grali oczywiście, jak tylko wejdzie do gry. No i zapraszam oczywiście na streamie, a ja wam bardzo, bardzo dziękuję. Tak więc trzymajcie się, na razie, hej.